Cześć kochanie, cześć, dzień dobry, witaj. Przepraszam, no, muszę lecieć. Dzień dobry, przyniosłem ci prezenty. Pewnie gryzie się poczucie winy. Nie, po prostu tęskniłem. Dość. Gdzie byłeś, z kim i tak dalej? Mów, pojechałem do Los Cabos. Bo co? Pytam, z kim? Powiedz prawdę. Wiem, że to nie była podróż służbowa. Dobra. Pojechałem sam. Bardzo źle się czułem. Ostatni związek nie wypalił i musiałem odpocząć. Nie rozumiesz? Nie. Wiem, że nic cię nie łączyło z Milagrosą. Powiedz mi prawdę. Nie. To bez znaczenia. ważne, że jestem cały twój. Nie, tak. Ty i Miguel uważacie mnie za idiotkę. To nieprawda. Mam dość was obu. Zabieraj swój prezent, poczucie winy i daj mi spokój. Co tu robisz? Nic. Przyłapali mnie w pokoju Diego. Czekam na Gandię, żeby wyznaczył mi karę. Nie możesz się jakoś wykręcić. Nie chcę. Gaston uwierzył, że Diego trzymał mnie tam siłą. Ale po co miałam kłamać? Powiedziałam mu, że weszłam tam z własnej woli i tyle. Broniłaś Diego. Nie. Po prostu nie lubię kłamać. Niewinne kłamstwo od czasu do czasu nikomu nie zaszkodzi. Nie lubię kłamstw, nawet niewinnych. Nie zgadzam się z Tobą. Ja na przykład skłamałbym z miłości, gdybym wiedział, że jesteśmy dla siebie stworzeni.

Ty i Bustamante, Bustamante powinniście mieć stałą przepustkę do mojego gabinetu. Wejdź. A przepustka? Bardzo śmieszne. Co to znaczy? Nic. Co tu robisz? Jeszcze pytasz? Wspieram Robertę. Skoro ty nie masz dość ikry, ja jej pomogę. Nie wyjdę stąd. Co ty na to? Mam ochotę obić ci gębę. Proszę bardzo, Diego, braciszku. Co się dzieje? Mówię Diego, że stanę za nim murem. Puść mnie, to kłamstwo. Nie traktuj go tak. Co zmalowałeś tym razem? Pogadamy później, bo zaraz go zabiję. Nie do wiary. Diego ciągle się pakuje w kłopoty. Nie ma dnia bez jakiegoś wybryku. Takie są dzieciaki. Nie. Ty jesteś inny. Pogodniejszy, mądrzejszy. Już nie pamiętam, który to raz dyrektor mnie wzywa przez Diega. Ciekawe co Gandia powie tym razem. To na pewno nic poważnego. Może masz rację. Dziękuję. Co z tobą? Myślisz, że Roberta coś do mnie czuje? Co? Lubi mnie? Mnie pytasz? A ty coś do niej czujesz? Poprosiłem, żeby ze mną chodziła, ale odmówiła. Na pewno nie dlatego, że cię nie kocha. Wy się ciągle kłócicie, godzicie, znów kłócicie, godzicie. I tak w kółko. Ona się boi, że będzie cierpieć, jak znów zaczniecie ze sobą chodzić. Czyli mnie lubi. Patrzę ze zewnątrz i widzę, że bardzo się kochacie. Będę o nią zabiegał. Mam pomysł. Jaki? Ja ją o wszystko wypytam. Tak. Znowu. Proszę. Gdzie ona jest? U dyrektora. Co się stało? Przyłapali ją w moim pokoju. Tigry się? Idol. I cały Powtarzam po raz kolejny, że to niewybaczalne, że byłaś sama w pokoju z uczniem Bustamante. Słuchasz mnie? Tak. Proszę mnie ukarać, i będzie z głowy. Jasne, że cię ukarzę. Ale najpierw pogadasz sobie z kimś innym. Ok. Proszę wezwać Mendiolę i cały zarząd. Zostaw to. Nie mówię o panu Mendioli. Wszystko mi jedno. To nie jest byle kto. Proszę. Nie będę rozmawiać z tą panią. Uspokój się i zostań na miejscu. Nie. Siadaj. Jestem dyrektorem i masz mnie słuchać. Ręce przy orderach. Roberto, proszę. Nie ruszaj się. Korzystając z tego, że jesteśmy sami, chciałbym z tobą porozmawiać o Diego. Co zrobił? Nie o to chodzi. Odkąd tu jestem, codziennie go widuję. Mieszkamy w jednym pokoju. Nie wiem dlaczego, ale czuję, że Diego jest samotny. Źle dobiera sobie towarzystwo. Na przykład Roberty Pardo. Nie wiem jak to powiedzieć. Czegoś mu brakuje. Czego? Wybacz. Nie wiem czemu ci to mówię, ale czasem wpadają mi do głowy głupie pomysły. Przepraszam. Nie, masz rację. Czego Twoim zdaniem brakuje Diby, mojemu jest, synowi? Czuję, że Diego tęskni za Tobą, za wspólnie spędzanym czasem. To by mu bardzo dobrze zrobiło.